Jak nie masz wyboru? Ręce do góry. Poddawaj się. Jak nie masz wyboru, zawsze masz wybór. Możesz wybrać, albo mnie zabić, albo nie. Ja bym ci radził nie. Widzę, jak lecisz. Ej, w ogóle to jest flaga Polski.
No to...
Dobra, chodź do tego muzeum.
Czeka, wspinam się po niebie.
Chodź do muzeum.
Sky climbing. Nie, czekaj, jak, ja, jak skończę się spinać. Muszę trafić, do, muszę pójść do sklepu. O! To jest długo. No! No, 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 no! Uh. Prawie to skrzaniłem. Stresik lekki.
Wiesz, kiedy spadniesz, to nie umrzesz.
Wiem, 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 ale... On dalej, mogę dalej się wspinać i jak spudłuję i spadnę za bardzo, to nie będę mógł znowu się go chwycić i spadnę, a tak to mogę się jeszcze wspinać. Polecam ci to spróbować, to jest naprawdę fascynujące.
Tak, idę właśnie po swoje kotwiczko.
Kwatermistrza powinieneś mieć.
Wiem! Właśnie do niego idę.
Ciekawe, czemu mi się kot... Czy jest jakaś umiejętność, że kotwiczka się praktycznie od razu? Hmm. Nie pamiętam.
Tak, jest ten. To najlepsze, kiedy...
Co on tak długo jest? Oh my goodness, nigdy tak długo nie byłem w powietrzu. Sorry.
Umarłem, help!
Sorry, nie mogę. Dla mnie ważniejsza jest...
Jak nie możesz, możesz.
Dla mnie ważniejsza jest wspinaczka. O! O, to nie był mój... Nawet nie wiem, jak wysoko je...
No bo on mnie ciągle bije, weź pomóż.
<laughs> Sorry. Tam stracisz parę punktów.
On... Parę punktów?
O, bliska się.
Proszę.
Nie było ginąć. Tak, a...
No to było nie latać.
Spas...
Beze mnie.
Bez ciebie.
Naciśnij prawy yy, przycisk myszy, aby korzystać z celownika. Wow!
Tak.
Dla kogo jest ta porada?
Chyba się to zbagowało, bo on nie znika.
Ej, kwatermistrz. Siema, Spike.
Jestem coraz bliżej słońca. I'm so close.
Gdzieś coraz bliżej słońca.
Tak, lecę w kosmos, wracam do domu. E T go home.
Prawie spadłem.
Ale byłoby fajne, szkoda, że tego nie nagrywam. Ale mam problem z O B S-em. Eee.
Dobra, mam pomysł. Przygotujemy się i ten, musimy przetrwać całą noc na powietrzu.
No, co w tym, e, tru-, e, co w tym trudnego?
Bez bezpiecznych stref. Nie wiem. Według mnie jest trudno to. Ja normalnie mi jest trudno przeżyć.
E, nie. E, ja, dla mnie to nie jest trudno, wystarczy biegać. Zwłaszcza ten jest event, e, że masz tą grawitację, to tam easy, easy.
A to jeszcze dam trudniej. Nie można wspinać się po budynkach.
Jaki to ma sens, chłopie, ale okej.
Nie wiem, w sensie można te, na jakieś małe wyżyny, ale biegać sobie po budynkach.
Już mnie palec boli od tego.
Spider-Man.
Nie, jednak nie.
Czy nadal to robisz?
Cały czas, chłopie, na tym samym jednym. Coś, coś tu jest nie tak. Szkoda, że tego nie nagrywam, bo byłoby piękne. Na YouTube'a wstawić.
Weź tu wróć. Zdążyłem już wpaść pod mapę przed chwilką.
<laughs> Disco zdążyłeś zginąć, obskoczyć parę rzeczy, zrobić, a ja cały czas się spinam.
Wróć.
We're going to moon, guys! We're going to moon!
Ale wiesz, że ty nigdzie pewnie nie dojdziesz. Na pewno nigdzie nie dojdziesz.
Czekaj, ja się chyba nie spinam. On już chyba zawisł maksymalnie nad ziemią już... Tego się nie spina.
<gasps> Wiem. Dobra, to będzie challenge. Nie możesz się te... Nie można się wspinać po budynkach, chodzić.
Dobra, zniknął!
I można używać tylko broni palnej. Czyli kiedy chcesz kogoś atakować, to już musisz ten, to już musisz przyciągnąć resztę uwagę.